Czasu, póki nie będzie zmiany władzy w Polsce, póty ta sprawa i odpowiedzialności za katastrofę i przebiegu katastrofy nie zostanie wyjaśniona. Ja oczywiście nie chcę zastępować tutaj wymiaru sprawiedliwości, ja tylko stwierdzam, że mamy tutaj taką kwadraturę koła. Prokuratura pisze listy, ja przypominam wydarzenie sprzed roku, w którym mówi o różnego rodzaju nadużyciach. Następnie ci, którzy powinni wyciągnąć wnioski, odpowiadają, że nie wyciągną, bo nie ma zarzutów. No to jest po prostu mechanizm nieodpowiedzialności, instytucjonalizacji nieodpowiedzialności. To już jest takie pojęcie, które funkcjonuje w polskiej socjologii i jako żywo nie wymyślili go zwolennicy naszej opcji, bo to między innymi profesor Hausner to pojęcie razem z panią profesor Malody, dzisiejszą chyba wiceprezes Polskiej Akademii Nauk, po raz pierwszy zastosował. Mamy tego przykład, no, trzeba oczywiście zmienić i my to zmienimy, natomiast jakie, bo pan o to nie pytał, no ale jest to oczywiście decyzja rodzin, także moja decyzja odnosząca się do dalszego działania, jeszcze jej nie podjęłem, to jest zbyt nagle wszystko. Co do obaw pana profesora, ja nic nie wiem o kilkudziesięciu ofiarach, ale mogę wielu rzeczy nie wiedzieć, bo przecież nie jest tak, żebym na co dzień te sprawy tak bardzo dokładnie obserwował, mam mnóstwo innych zajęć, ale wiem o tym, że no, miały miejsce rzeczywiście przypadki, które wymagają wyjaśnienia i obawy pana profesora mogą być obawami przynajmniej subiektywnie uzasadnionymi. To jest bardzo poważna sprawa i sądzę, że bardzo wielu ludzi jest zainteresowanych w tym, żeby prawda nie wyszła na jaw. A mimo tej blokady, mimo tych barier, mimo tych wściekłych kampanii propagandowych, jednak jesteśmy tej prawdy coraz bliżsi.